Giertych ostatnio próbuje zrobić wszystko, aby nas przekonać, że na 100% wybory były sfałszowane, a naszym prezydentem powinien zostać jedyny, najlepszy i niezastąpiony Rafał Trzaskowski. Nasz dzisiejszy bohater w taki sposób komentuje te pomysły.
Wysoka Izbo, w Polsce są ponad 32 tysiące komisji wyborczych i ćwierć miliona ludzi w tych komisjach ofiarnie, często do późna w nocy, uczciwie pracowało, licząc głosy. Tym ludziom należy się od Wysokiej Izby szacunek i podziękowanie, a nie sianie szurskich teorii spiskowych, których nie powstydziłaby się komisja pana Macierewicza. Jeżeli w konkretnych obwodach doszło do nadużyć, to od ich wyjaśnienia mamy w naszym państwie odpowiednie procedury, a odpowiedzialnością polityków, drodzy państwo, jest stać na straży tych procedur, a nie podważać je i chwiać państwem w imię doraźnych korzyści. I słyszę także, niestety też z ust posłów zasiadających w tej sali, zupełnie szaleńcze scenariusze, żeby nie zwoływać Zgromadzenia Narodowego. Ja chcę powiedzieć bardzo jasno, że ze strony Razem nie będzie zgody na wywracanie porządku konstytucyjnego, a demokracja koniec końców zawsze polega na tym, żeby zgodzić się i uszanować taki wynik wyborów także wtedy, kiedy nie my je wygrywamy, bo Polska, drodzy państwo, to jest coś więcej niż wasza i ich wojenka.
Dziękuję.
Dziękuję.
Wydawałoby się, że w interesie Zandberga jest zrobić wszystko, aby nie dopuścić do tego, by prezydentem został Karol Nawrocki. Dodatkowo nie ma on za bardzo co zyskać na popieraniu prawej strony, bo i tak nie ma co liczyć na koalicję z kimkolwiek.